Cześć! Dzisiaj stoję dla Was w krzakach, żeby zaprezentować nowe Clio w wersji E-TECH. Ale nie o Clio dzisiaj będziemy mówić jako o modelu, tylko o tym, jak technologia hybrydowa sprawuje się w tych naszych samochodach. Bo jeżeli chodzi o pełne oświetlenie L E D owe, które Renault wprowadziło jako pierwsze w pełni od podstawowej wersji w swojej klasie, czy chociażby takie pionierskie rozwiązania jak wloty powietrza prawdziwe, a nie tylko atrapy, no to wiemy wszyscy. No, Clio rządzi. Zatem co nowego wprowadza wersja hybrydowa? Zaczniemy z przytupem, czyli o skrzyni Multimode. Jest to skrzynia biegów automatyczna, która ma tylko i wyłącznie cztery przełożenia, ale w połączeniu z tymi, które znajdują się w silniku elektrycznym, daje nam kilkanaście możliwych konfiguracji. Kierowca oczywiście nie ma wpływu na to, na jakim biegu jedzie i na której konfiguracji jedzie, ze względu na to, że te zmiany dzieją się zbyt szybko i są dobierane w zależności od tego, jakie mamy w tym momencie wspomaganie, albo czy jedziemy w trybie czysto elektrycznym, albo czysto spalinowym. Jak widać na manetce przełożeń, w tej skrzyni możemy włączyć tryb B-Mode, który znajduje się pod trybem Drive. Tryb B-Mode jest to tryb odzyskiwania energii nastawiony na maksymalne naładowanie akumulatora, oczywiście bez strat, dużych strat w spalaniu. Z nowych opcji zainstalowanych w systemie EasyLink, który obsługiwany jest również w tych samochodach, mamy dużo informacji na temat systemu elektrycznego i hybrydowego. No dobra, a jak przynosi się to na osiągi? Mogę zdradzić tylko tyle, że samochód jest teraz bardzo, bardzo dynamiczny, ale jeżeli chcesz się przekonać, zapraszam na testy do naszego salonu w Nowym Sączu. Zapraszam gorąco.